Nutce. Dzięki Nucie Niepokornej, dla was do wyjaśnienia, to jest poetka z Postscriptum, teraz siedzi w Szwecji.
A Postscriptum jest to portal w w w kropka postscriptum kropka net kropka p l,
Napisała więc poetycki portal, bardzo fajny.
Nie tylko.
Którego szefowie tutaj siedzą.
Napisała kiedyś,
na który serdecznie zapraszamy.
napisała w jednym ze swoich wierszy, a my jak dzieci zagubieni. I gdy przeczytałem ten tekst, te słowa, napisałem Jesień na rozstajach. Wystarczyło jedno maluteńkie zdanie. A co można później, jak może natchnąć? Przechadza się po życiu jesień, chwile słabości ją wzywają. Nie chce do ptaków szeptać nieście, woli pokłonić się rozstaniom. W potknięciach szuka kropli życia, w nich tkwi jedyna jej nadzieja. We mgle by chciała czasem znikać, kiedy się życie zbyt rozśpiewa. Gołębie chcemy wołać wtedy, z listami do nadziei lećcie. Daleką drogę trzeba przebyć. Coś w locie ciąży obcisły pierścień. Jesień się kończy, palce łamie, wiatr jej odpocząć nie pozwala. Włóczy po polach kiepską pamięć o chwilach ciepła na rozstaniach. Już pierwszym mrozem zima straszy i miękki śnieg na cieniach kładzie. Chociaż odległe pewnie starczy, by ślady też pokryła zamieć. A my jak dzieci zagubieni, gołębie chcemy łapać w locie. Za późno znów bez odpowiedzi zostaną listy zaklęte w popiel, a my jak dzieci zagubieni, gołębie chcemy łapać w locie. Za późno znów bez odpowiedzi zostaną listy zaklęte w popiel.